Przepraszam, przerwało się. I jeszcze tutaj a propos tego, tej osoby, o której Pan pisze. No w ósemce mieczy karta zablokowania, nie? Tak jakby co zrobiła osoba z tą przesyłką, zablokowała. Ciężka sprawa z tą paczką. Aż sama się zastanawiam. No jeszcze raz powiem, no, żeby przy którejś z tych osób wyszło siódemka mieczy, czyli totalne złodziejstwo, nie ma takiej karty. Ani przy kurierze, ani przy, przy, przy tej osobie, o którą Pan pyta. Co oznacza to, że gdzie jest przesyłka u rodziny, Pana rodziny? Czy to, czy to, ale dlaczego piątka mieczy u, u tego człowieka? Znaczy on też ściemnia, coś kłamie. No na pewno ta przesyłka w pustelniku, ona gdzieś jest odizolowana, odseparowana, schowana. Dobra, pytanie, czy to się znajdzie? O, może tak być, tak? Czy Pan znajdzie tą przesyłkę? Czy Pan znajdzie przesyłkę? No i teraz wyszła siódemka mieczy. No nie znajdzie Pan, bo... No dziwna sprawa. Dziwna sprawa, dlaczego w tym momencie wychodzi mi siódemka mieczy. No to odpowiem. Nie znajdzie Pan, bo zostało wyniesione, skradzione. Koniec, kropka, amen. Dobra, dziękuję bardzo.